Cześć, tutaj Monika Anweiler. Witam Was w kolejnym odcinku Droga do Zero Waste. Tym razem zrobimy sobie kolejną rzecz, dzięki której ograniczycie odpady w swoim mieszkaniu. Tym razem będzie to dezodorant. Wiadomo, że na rynku znajdziecie mnóstwo wersji, w sumie nie takie mnóstwo, ale znajdują się w sklepach produkty, które są bardziej less waste w zakresie właśnie dezodorantów, czy to dezodorantów w słoiku, czy w puszkach, czy po prostu w papierowym opakowaniu. No ale jeżeli chcecie wyprodukować je totalnie zero waste i przy tym zaoszczędzić pieniądze, no to najlepiej właśnie zrobić je samemu. Macie wtedy pewność, że są pozbawione totalnie chemii, parabenów i innych substancji chemicznych, które nie są zbyt dobre dla waszego organizmu. Do naszego dezodorantu użyjemy kilku składników. Będzie to olej kokosowy, mąka ararutowa, masło shea, soda oczyszczona i wasz ulubiony olejek eteryczny. Ja akurat wybrałam grejpfrutowy, bo akurat po prostu miałam go w mieszkaniu, więc po co kupować inny. Aby stworzyć nasz dezodorant, dodajemy jedną łyżkę oleju kokosowego, masło shea, też jedną łyżkę. Najlepiej ogólnie w przypadku właśnie tego, że chcecie produkować kosmetyki sami w domu, kupować większe opakowania, bo wtedy automatycznie ograniczycie ilość tych odpadów. No i wyjdzie Was zdecydowanie taniej. Kolejnym składnikiem będzie soda oczyszczona. Również dodajemy tutaj jedną łyżkę sody oczyszczonej. Na sam koniec dodajemy właśnie tą mąkę. Tutaj dodajemy dwie łyżeczki, w sensie dwie łyżki, pamiętajcie, dwie łyżki. Pamiętajcie, że w przypadku takiego dezodorantu, który robicie sobie sami w domu, bardzo ważne jest to, żeby dobrać odpowiednio ten produkt dla siebie. Oczywiście to, co będzie odpowiednie dla mnie, nie znaczy, że będzie odpowiednie dla Was. Więc musicie tak naprawdę próbować ze składnikami, a dokładnie z ich proporcjami. Jeżeli uważacie, że dezodorant nie pochłania zbyt zapachów tak, jakbyście chcieli, dodajcie wtedy więcej sody oczyszczonej albo więcej olejków eterycznych. Pamiętajcie, żeby po prostu próbować, a nie zważyć się od razu na samym początku. Po dodaniu produktów oprócz olejku eterycznego poddajemy całą miskę kąpieli wodnej, aż do uzyskania płynnej, jednolitej masy. Teraz już do gotowego produktu dodajemy jeszcze tylko około 8-10 kropelek olejku. Oczywiście jeżeli stwierdzicie, że zapach nie jest zbyt intensywny, możecie dodać tych kropelek więcej. Teraz mając już dezodorant w formie płynnej, możecie go przelać do puszki czy do małego słoika. Pamiętajcie tylko, żeby nie przelewać tego do plastiku, Bo jednak zdecydowanie lepszym materiałem są tego rodzaju na przykład puszeczki czy jednak szkło. Dezodorant już gotowy. Teraz wystarczy tylko włożyć go do lodówki i poczekać, aż zgęstnieje. Pamiętajcie, żeby później go wyciągnąć i używać taki, który jest w temperaturze pokojowej, ponieważ wtedy łatwiej będzie Wam aplikować go pod pachę. To by było już na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, a także obserwowania mnie w innych portalach społecznościowych, na przykład na Instagramie czy Facebooku. Pamiętajcie jeszcze o łapce w górze, jak Wam się podobało. No i oczywiście o jakimś komentarzu też bym nim nie pogardziła. Trzymajcie się i do zobaczenia za jakiś czas. Cześć!